Witamy w kolejnym potężnym materiale z serii Warlords Battlecry trzy trzy v trzy ze mną Artur i Ezio.
Cześć mordeczki, witamy was.
Witam, witam.
Kolejny.
Artur jest flexem, jakbyście nie wiedzieli.
Priwiet.
Gramy na Artura, Boże, na
Na Artura.
Tak, na Artura gramy.
Edwina, yy, Drake'a i Łysego.
Na Artura jeszcze?
Dobra, już wam mówię, jaką mam rasę. Otóż ja dostałem Srati. Idę do łazienki.
No to ja robię złoto. No to ja robię złoto. Kupiec.
No to powiedz, co ty masz.
Ok. Już tylko sobie bohatera kliknę. Bo chuj z tym kupcem. Więcej w złoto. Tak będzie git. Będzie, będzie. Już ci mówię, przyjacielu. Ja mam krasnala.
Czyli potrzebujemy dużo złota.
No ogólnie byśmy potrzebowali złota. Ale szczerze ci powiem, że nawet nie wiem, czy byś nie mógł pójść w flexa też. Bo ja mam bardzo dużo złota. Ja dałem złoto dwadzieścia jeden.
A, no to ja gram standardowo.
Ale możesz trochę więcej złota niżeli krychy, nie? Bo mimo wszystko będzie, ja potrzebuję złota i ten potrzebuje złota, nie?
Ta.
Więc przewaga złota może być u ciebie. Poczekamy na Artura, niech się odleje.
Ja mam Minosa, dałem dziewiętnaście złota, osiem kryształ.
No to gitara.
No.
Dobra, jestem.
Mam...
Mamy krasnale i minosy jeszcze do tego. A ja mam bohatera pod złoto i Cinek też.
No to nic, no to bronimy maszyn. Który jest szczęśliwcem, który je posiada?
Tak jest. Ja.
No to Cinek, na górze mnie nie zobaczysz, nara.
Ja mam Minosa, to oby.
To ty, ty napierdalaj, a my tym dołem się ufortyfikujemy i ich skończymy po prostu.
To mam nadzieję, że gram na Strati.
Co ty na to? A właśnie, sprawdźcie, na co gramy, żebyśmy nie mieli przek- żebyśmy nie mieli przykrej niespodzianki, to sprawdźcie, na co my gramy.
Albo na Rój.
Potrzebuję więcej mocy.
Pa, panie? Nie bij mnie, panie! Nie bij mnie, panie! Nie bij mnie, panie! Panie?
Przynoszę wiedzę. Uciekajcie stąd. Lękajcie się mnie.
Proch się obróci ciemność. Z prochu powstanych wspomnień. Żadnego bólu. Nie, panie, nie! Panie, daj odpocząć. Tak, panie.
Masz nowe jednostki i budowle do dyspozycji.
Nie, panie, nie!
Spójrzcie na moje dzieło.
Panie, daj odpocząć.
Ja gram na rój.
Powróciłem
No to chyba nie będziesz potrzebował pomocy, Cinek, na Ruiminosem.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Uciekajcie stąd.
Czy się mylę?
Ja na, ja na Baśniaka gram.
No to stary katapulty, balisty i ja Snake, me, Snake Priesty na dół, bo inaczej mamy G G. A ty musisz zaorać jeden na jeden rój. Czekaj. Zobacz, co jeszcze na środku jest, mordeczko, bo ja nie mam za bardzo jak zobaczyć, czym gra Drake'u. Jeszcze tym baśniakiem gra Edzio.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Więc tym bardziej bym go chciał jako pierwszego.
Nie Edzio.
Jaki Edzio?
Baśniakiem gra Edwin, Edwin gra na dole. A nie!
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Rajem gra Edwin. A to nie, to wiesz...
Nie bij mnie, panie.
To są tak zwane
Daj odpocząć. Pa,
Masz no masz nowe jednostki do dyspozycji.
wizualne tylko problemy.
Spójrzcie na moje dzieło.
Na górze, na górze krasnal mroczny, raczej na środku.
Ło, to źle.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
No to chujowo, powiem ci. Że to w taki...
Gdzie wlot? Już wieżę mu napierdalałem, to o co mu chodzi.
Usuń szkieleta, bo zaraz kurwa, wiesz, żyłka mu pęknie. Dobra, ja ci powiem tak, Cinek. Ja wysyłam ci na górę, że dwa Snakemany i to cała moja pomoc.
Panie, daj odpocząć. Nie bij mnie, panie. Tak, panie. Wedle życzenia.
Wiem, że trochę nie ma tego za dużo. Wiem, że jest w sumie tego mało, ale jeżeli bardzo uwierzysz, to będzie tego więcej.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Panie, daj odpocząć.
Spójrzcie na moje dzieło.
Badania zakończone.
Pa, panie? Wedle życzenia.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
A nie, skaraby idą. On nie robił łusek, Cinek.
Nie bij mnie, panie. Tak, panie.
Przynoszę władzę.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Wiedzę. Spójrzcie na mnie, rozpaczajcie.
Uciekajcie stąd, uciekajcie, uciekajcie stąd,
Twój bohater został zaatakowany.
No właśnie, co ty tam odpierdalasz na tym dole, ale jestem pod wielkim wrażeniem, chcę, żebyś to wiedział.
Nie bij mnie, panie. Tak, panie.
Jakbyście mieli metalu, to byłbym tak.
Badania Twoje budowle zostały zaatakowane.
Właśnie, właśnie z metalem to ja leżę.
Na, na górze mu przerwi.
Mm. Dobra, potrzebuję tu kowala.
Dobra.
Dobra, spamuję moździerze.
Ci, y, y, nie, nie spałem moździerze, żadne moździerze. Wypluj to słowo. Po co ci moździerze?
Mówisz?
Po co ci moździerze? Na ten moment. Ty potrzebujesz się rozwinąć, stary. Ciebie nie interesują żadne moździerze.
Metalu potrzebuję. Macie metal zbędny?
Nie posiadam takich rzeczy. Już jakieś smoczki są. Podejdziesz tym kapłanem?
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Uważaj, uważaj, uważaj.
Kurwa mać, kliknę kontrol D zamiast Shift C. O ja pierdolę. Ale troll wszedł. No cóż, no cóż, no czasami tak bywa. No i no stary, ale ty tam się nie bij beze mnie, co?
No, poleciały te krasnalki.
Dobrze, dobrze.
Nie bij mnie, panie. Tak, panie.
Jeżeli jakaś miła dusza, czyli wy, ma może coś takiego, co się nazywa kryształ.
Mm.
pięćset.
Kurwa, człowieku.
A jakbyście jeszcze mieli złota, ja pierdolę. To byłoby tak dobrze.
Masz pięćset.
Kurde, no chłopie, ratujesz mnie.
Daj metal.
No, Nasrati, pierwszy lecę, stary.
Daj chociaż troszkę. Żeby mi balista druga weszła w produkcję.
Nie mam nawet troszkę, mam w tym momencie trzydzieści.
Mhm.
Dużo, mało, oceń sam.
sto metalu.
Panie, daj odpocząć.
Dobra, to na razie będę miał więcej katapult niż balist.
Mój panie.
No wiesz co, chodźmy zniszczyć kopalnię po ich stronie. Co ty na to?
A dobra, niszcz, niszcz. A niszcz. Dobra, ja przestaję tych krasnali robić śmiesznych.
Dobra, to, to się przyda.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Tutaj jakieś takie. Dobra.
Porobił mnie na górze, za dużo skarabów, ale się nafarmiłem.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Jeżeli masz dużo kamienia, możesz mi wysłać na T-Rexy. Co powiesz na to, że wyślesz mi na T-Rexy? Cinek, bo nie może tutaj za bardzo podchodzić, bo ja tu nie mam za bardzo żadnej ochrony i nie wysłałeś mi kamienia.
Uważaj na ten.
U góry mnie zabudowuje moździerzami.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Ja straciłem tych kapłanów, stary, czemu mi nie mówiłeś?
Nie patrzyłem.
O ja pierdolę. No to stary, no to, no to wpierdol.
Za dużo ma skarabów u góry. I mnie wypchnął.
Jak proszę nie mów mi tylko tyle, że...
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Macie kamienia czy nie?
Tak.
Nie.
pięćset.
Tylko tobie, mój panie. Pa, panie? Wedle życzenia. Pa, panie? Wedle życzenia. Tylko tobie, mój panie.
Nie no, stary, strasznie, strasznie, straszna rzecz się stała.
Do kryształu.
E, no mi możesz sypnąć kryształ, nie obrażę się.
pięćset.
Dziękuję.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Super. Jeżeli macie złota, to ja bardzo chętnie, bo...
Nie, bo kliknąłem te cztery.
Ej no, na dole cię chłopie rżnie, jakimiś jaszczębiami.
Panie, daj odpocząć.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Złota rozumiem, że nie macie. Dobra, tak, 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 tak.
Masz nową budowlę do dyspozycji. Badania zakończone.
Potrzebuję złota, macie złoto?
Nie.
O kurde. Dobrze.
Służę tylko tobie, mój panie. Panie, daj odpocząć.
Dobra. Jeszcze raz, tak, tak.
Chodź, pode, po, podejdź tymi, tymi kapłanami.
Mój panie, wedle życzenia.
Przynoszę wiedzę. Przybyliśmy, by walczyć.
Potrzebne są katapulty, stary.
Mam.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Dobra.
Zabijaj szybciej.
Dobra.
Suwamy się?
U góry żelazne.
Badania zakończone.
Co się dzieje u góry?
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Pomóż na dole, pomóż na dole.
O stary.
Zamoździerzował mnie u góry.
Nie denerwuj mnie, Cinek, jesteś mi nosem.
Pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi.
Ale są we dwóch.
Skup się na dole po prostu.
Dobra, to ja się bronię.
Służę tylko tobie, mój panie.
Ja strzelam po tych moździerzach jak coś.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Tobie, mój panie.
Strzelaj.
Wedle życzenia. Tak, panie.
Dobra, jak to wygląda? To trzeba zrobić, to się fajnie, że się robi.
Wedle życzenia. Tobie, mój panie.
Złota na piwo.
Dół sobie, dół przejmij, stary.
Znowu mi to przejął, nawet się nie kapłem. Dobra, zaraz to zrobię.
Nie mam złota, stary, absolutnie.
Kamienia ktoś chce?
Ja chcę kamienia na T-Rexy.
Dałem.
Super.
Trzymaj więcej.
Służę tylko tobie, mój panie.
U góry mnie zamoź- chce zamoździerzować. Więc na razie nie mogę wyjść.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Służę tylko tobie, mój panie.
Strzelam dalej.
Dobrze, dobrze.
Panie, daj odpocząć. Tobie, mój panie.
Badania zakończone. Masz zbyt wielu ludzi.
Nie bij mnie, panie. Wedle życzenia.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Więcej, więcej tego, stary.
Kurwa, pierdolony jeden moździerz.
Te rosy też by były dobre może na te moździerze.
Od góry jastrzębie, od góry jastrzębie.
No to stary, ty masz balistę.
Wiem, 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 tylko mówię.
Masz zbyt wielu ludzi.
Dobrze, no. Ja liczę na to, że Cinek poradzi sobie na rojacza. To jest kurwa rój.
Twoje oddziały zostały zaatakowane. Badania nowe zbyt wielu ludzi.
Rój wchodzi. Środkowego, wysyłam pomoc.
No to, no to Cinek, kurwa! Szybko, Cinek, bo ja stracę tutaj. Pierwszy tyranozaur odpada z produkcji.
Ja ci mogę kamień słać.
Kolejny tyranozaur idzie z kolejki. Nie, no zajebiście Cinek, że się odwalił.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Dużo kamienia teraz złapię. Komu tego kamienia?
No wysyłaj mi i wysyłaj mi złoto jeszcze, proszę. No nie, no kurwa, jeszcze mi teraz tyreksy zniknęły z kolejki, no rozjebie mi ryj. Jeszcze sadzawka padła.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Cinek, serio?
Badania zakończone.
Panie? Tak, panie.
Dobra, no, potrzebuję teraz złota. Ty na dole pchaj, jak coś to krzycz.
Krzyczę.
No kurwa.
Albo jeszcze nie.
Dobra.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Wysyłaj mi więcej tego wszystkiego.
Przesuń trochę tych kapłanów do góry. Prze-, we-, weź tych kapłanów trochę wy-, wyżej, bo nie mogę balisty ruszyć.
U góry jestem kontrowany przez te moździerze, kurde. Potrzebowałbym może te T-Rexy na górze.
To jest dół najważniejszy, przyjacielu.
To... Buduj jak najwięcej tych T-Rexów.
Ja ci mogę wysłać ty-, tysiąc kamienia.
Czy oni atakują na dole?
Wedle życzenia.
Nie.
Tak, panie.
Czy macie złoto? Potrzebuję złota, potrzebuję złota i to bardzo.
pięćset.
Dobra, pięćset, ale więcej ci nie dam.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
U góry chyba wchodzą.
No. No kolejkuję jak najwięcej T-Rexów, nie? Zrób jak najwięcej tych, tych minotaurów. Ty na dole napierdalaj do przodu. Killera.
Twoje oddziały zostały zaatakowane. Wielu ludzi.
Dobrze.
Nie, panie, nie! Tak, panie.
Chyba tracę maszyny.
Nie, panie, nie! Tak, panie. Wedle życzenia. Tak, panie. Wedle życzenia.
Próbujemy tą górę mi odbić, czy na razie się bronię?
Ale to ty grasz minusem, Cinek, ty cały czas się powinieneś
Broń się.
Nie mam tam na te moździerze nic, bym potrzebował te T-Rexy z dwa trzy.
napierdalać. O kur.
Widziałem to.
Dobra, idą T-Rexy. Ale rozpierdol go.
Przesuń się tym wojskiem trochę, bo katapultami nie mogę wjechać.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Niszczy kopalnię, ale niech se niszczy.
Cinek, gdzie jest Berek na tym wszystkim? Wysyłaj mi jak najwięcej kamienia wydobędziesz, panie Cineczku.
I złota wysyłam, bo mi zalega.
Atakują na dole, atakują na dole, atakują na dole, atakują na dole, atakują na dole.
Badania zakończone. Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Porobił mnie kapłanami, Roju, czarami.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Co mam robić?
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Panie, daj odpocząć. Nie dam rady, panie.
Dobra, wysyłaj więcej. Cinek, masz jeszcze złota trochę?
Tak.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
To wyślij, wyślij.
pięćset.
Super.
O, i u góry stakuję tych kapłanów i...
Wróg został pokonany.
Ale dużeście porobili, rozumiem, tak?
Nie no, wyszedł.
Tak. Ale porobiliśmy, on już tutaj stary nic nie miał. No to, drogi przyjacielu, teraz te katapulty wysyłasz i balisty wszystkie na górę.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
I dołem. Znaczy od siebie, dobra.
Znaczy, ja bym powiedział, że góra to ta druga linia, ale niech ci będzie.
Panie,
Potrzebujesz więcej kryształów.
W sensie bezpośrednio w niebieskiego mam nie iść, tylko iść przez Minotaura, nie?
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Tak.
Co mam robić?
Pokaż mi, panie. Sartek nie jest zadowolony. Spalić ich.
W imię Sarteka. Czas zabijać. Zdejmę ci ten ciężar z głowy.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Wyrżnąć wszystkich. W imię Sarteka. Wyrżnąć wszystkich. Spalić ich. W imię Sarteka. Spalić ich.
No to zostaw e, parę maszyn, stary, w razie czego.
Panie, daj odpocząć.
No to jeszcze wyłazić będą, spoko.
Dobra.
Panie.
No bo idzie dołem, idzie dołem.
Zdejmę ci ten ciężar z głowy. Przybyliśmy, by walczyć.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Sartek nie jest zadowolony. Dzierżę ich. Wyrżnąć wszystkich.
U góry maszyny Mrocznego Krasnala i rój.
No, potrzeba.
No tam jadę, nie?
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
On potrzebuje zł- e, kamienia. Masz kamienia, Cinek?
Czekaj. Bo chyba będzie we mnie wchodził rój.
Daj mi coś, to ci przehandluję.
Zostały zaatakowane.
Masz u mnie armię, jak coś. W sensie koło metalu. A, y, Ar, y, Artur.
Zostały zaatakowane.
Wiem.
Panie, daj odpocząć. Nie dam rady, panie.
Czas zabijać.
Nie bij mnie, panie. Tak, panie.
Czas zabijać.
Wedle życzenia.
Zdejmę ci ten ciężar z głowy. Sartek nie jest zadowolony.
Dobra, niszczymy te moździerze na górze.
Czas zabijać.
Nie strzelają u góry wasze jednostki.
Idę.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Macie więcej kamienia?
Nie, właśnie potrzebuję.
Panie, daj odpocząć.
Na kataski.
Tam jest, są trzy katapulty.
Potrzebujesz więcej kamieni.
Bronię maszyn u góry. Dawaj, strzelaj tym. Kapłani też niech bronią maszyn.
Strzelam, strzelam.
Panie.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Dużo gnoli u ciebie, Artur.
Panie, daj odpocząć.
Dobra, ciśniemy górę z maszynami. Czemu ja kamienia nie mam?
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
A, bo tyle budynków zakolejkowałem.
Jak ktoś maszyny będą mi się zbierać przy tym twoim złocie, także mi mów, jakby zalegały.
Ruszyć te maszyny trochę u góry, bo moje gnole nie mogą przejść. Się poblokowałem.
No, puściłem.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Midem idzie.
Panie, wedle życzenia.
Potrzebujesz więcej kamieni.
Mają czymś, żeby hero spedalić, czy mogę iść górę przejąć?
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Wiesz co, możesz przejąć raczej. Mamy nagi na wodzie, wątpię, żeby ci spedalili czymś.
Środkiem idzie coś.
Bo to co Drake, y, kto, kto grał na dole? To się poddał normalnie?
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Brońmy tych maszyn u góry, bo już mało zostało obstawy.
Służę tylko tobie,
Wróg został pokonany.
Mm, poddali się.
Nie wiem, co to się odjebało.
No, uratowa- uratowaliście mnie trochę, bo miałem problem tam na górze.
Też nie wiem, dlaczego tak chodzili.
Przez to, że rój tam stał.
Nie no, te maszyny O P są, kurwa.
W moździerzach.
O, największe surowce.
Te skaraby robią minusy, jak dobrze po ten... Po, yy, poruszasz się jeszcze, jak łuski wysyłasz do przodu, żeby biły się moi z łuskami.
No tak.
Więcej jest tych skarabów niż tych minusów, po prostu.